Cześć, witam. Nie śmiej się!
Witam moje dzieciaczki.
To nie tylko, ale to jest na YouTube, to wszyscy mogą zobaczyć, nie tylko dzieci tej świat.
A każdy jest dzieckiem.
Boże. Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym e, dniu.
Ciaczki, jesteśmy w pociągu pierwszej relacji Aleksandria Kair.
Boże, nawet nie mogę nagrać. Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym...
Moje dzieciaczki.
Cześć, witam Was w kolejnym dniu. Przepraszam Was, że wczoraj nic nie nagrywałam, ale powiem Wam, już mi się tak nie chciało. Poszłam sobie jeszcze na dobre jedzonko i podlinkuję Wam albo w opisie, albo tutaj gdzieś napiszę, gdzie byłam, bo tanio, a pojadłam sobie. Dobra, a teraz już siedzę w pociągu i zaraz będę jechać do Kairu. E, za bilet zapłaciłam siedemdziesiąt funtów. E, te siedemdziesiąt funtów to jest około piętnaście złotych. Słuchajcie, ja jestem już w Kairze, na głównym dworcu i patrzcie, jak tutaj jest pięknie. Dobra, nie pokazywałam wam mojej trasy, ale tak, jechałam metrem, e, wzięłam busa i mam jakieś półtorej kilometra do hotelu. No, ale powiem wam, zawał przeżyłam kilka razy dzisiaj, przechodząc pomiędzy samochodami. Pokażę wam, jak to tutaj wygląda. Ogólnie to tak, tutaj nie ma za bardzo przejść i trzeba przechodzić pomiędzy autami. O, zobaczcie, tam w oddali już jest piramida. O, patrzcie, co tutaj mamy. Jakie słodkie. Dobrze, udało mi się już dotrzeć do pokoju, do hotelu. Za mną są tam piramidy, ale myślę, że więcej wam jutro pokażę, jak tylko będzie lepsze światło. Także do zobaczenia jutro. I mamy już kolejny dzień. Poszłam na razie sobie zjeść śniadanie. E, nie mam do końca pojęcia w sumie, co zamówiłam. Jakiś chyba falafel i frytki. E, niestety tłumacz Google nie był zbytnio pomocny przy tłumaczeniu menu, więc zobaczymy, co dostaniemy. Zobaczcie, dostałam taką kanapeczkę. O, super. O, są frytki. Nie widzę tutaj falafelków, no ale spoko. I, i marchewka to jest chyba. Dobrze, posłuchajcie, ja już jestem po śniadaniu. Niestety jeszcze nie wiem, ile to wyszło. Mój znajomy będzie płacić za naszą dwójkę. Więc zaraz wam powiem, co dokładnie, yy, za co ile zapłaciliśmy.
No i jak mam teraz jeszcze chwilę takiego, że tak to ujmę, spokoju, no to chciałam wam opowiedzieć, jaka e, sytuacja się wydarzyła w związku z noclegiem w Aleksandrii. E, od mojego znajomego została pobrana kaucja w wysokości dwustu funtów egipskich. No i właściciel nam tej kaucji nie zwrócił. Chcieliśmy się z nim skontaktować, pisaliśmy do niego przez WhatsAppa, e, no ale właściciel nie odpowiadał. No chcieliśmy y, mieć zwróconą tą kaucję, no ale nam się spieszyło. Zostawiliśmy klucze w drzwiach, właściciel nie odebrał w ogóle tego pokoju i nie zwrócił nam kaucji. E, Podobno ma niby ją przelać na konto bankowe mojego znajomego. No, zobaczymy. Dobrze, ja już wszystko wiem. czterdzieści funtów zapłaciliśmy za dwie porcje falafela i za sześć kanapek. Wróciliśmy jeszcze z piramid na chwilę do pokoju. Boże, z jakich piramid? Z jedzenia. I coś wam chcę pokazać, co zauważyłam. Przed nami są jakieś wykopaliska. No a to jeszcze wam się pochwalę, taki mamy widok na piramidy. Dobrze, w końcu udało nam się tutaj dostać. Chyba pół godziny czekaliśmy w kolejce. Tak wygląda cały kompleks. Chcę wam powiedzieć, żebyście tutaj uważali szczególnie na ludzi w plakietkach. Pokazują wam, że mają plakietkę, e, powołują się na tą plakietkę i mówią, no, że ze sto e, funtów egipskich możecie się przejechać na wielbłądzie, czy tam na czymś innym. Uważajcie na nich, to są naganiacze. Udało nam się dostać do piramidy. Sobie pooglądamy, jak wygląda piramida w środku. Dobra, jest tutaj dosyć nisko. Do góry trzeba iść dosyć mocno schylonym, ale fajnie jest. Dobra, mam wrażenie, że chyba coraz to niżej jest. Ktoś z tyłu powiedział, żeby nie pierdzieć. Okej, tutaj jest zdecydowanie już lepiej, żeby iść do góry. Dobra, dotarliśmy na samą górę. Uuu. Zobaczcie, jak to tutaj wygląda fajnie.
Powiem tak, lepiej niż w saunie. No i posłuchajcie, jakiś pan się do nas przyczepił i, i teraz ciągle mówi, że chce nam dać konia, na którym pojedziemy, albo, e, albo tego, e, kamela. No powiem wam, no trochę takie nie za miłe, bo troszkę za bardzo już ten pan naciska. Pokazywał swoją plakietkę, że on tutaj pracuje i w ogóle, ale no troszkę, troszkę już za bardzo naciskał. Te ostatnie miejsce, w którym nagrywałam, to był grobowiec. Niestety mm, najpierw się dowiedziałam, że nagrywanie tam jest zabronione, że nie wolno nagrywać, fotek robić. Potem pan, który mnie i tam i mojego kolegę zaprowadził, uznał, że jednak możemy nagrywać, zrobić foty. Ja już sama nie wiedziałam, więc tylko jakieś fotki porobiłam. E, tutaj Wam teraz pokażę te fotki, które zrobiłam. E, no i co? I okazało się, że za te fotki mój znajomy miał zapłacić pięćdziesiąt funtów egipskich, o czym nie zostaliśmy prędzej poinformowani. Powiedzieliśmy, że nie mamy kasy. Ten pan, który nas zaprowadził do tego grobowca, bo nie umieliśmy tam też trafić i po drugie był zamknięty. No i ten pan, który nas zaprowadził do tego grobowca, nie chciał wypuścić mojego kolegi. No to no niestety no nie była to za ciekawa sytuacja, no to dostał te dwadzieścia funtów i, i tyle, ale powiedzieliśmy, że więcej nie mamy. Tak samo pod piramidą, <laughs> jeszcze mieliśmy taką jedną sytuację pod piramidą. Pan powiedział, że ma plakietkę i dał nam takie coś na głowę. A, pokażę wam potem. Um, taką jakby arafatkę, chociaż no nie wiem, jak to nazwać, czy to arafatkę, czy to jakoś inaczej nazwijmy, no ale taką ala arafatkę dał y, mi i znajomemu na głowie, na, na głowę. Um, no i mówił, że to za darmo, że to spoko, spoko. Potem dał nam jeszcze po piramidzie takiej fajnej, małej, ciężkiej. No super. No a potem powiedział, że chce za to, kurczę, jakąś dużą sumę powiedział.
No, ale my mu tam zaczęliśmy mówić szupran, że dziękuję, albo la la la, że nie. Mm, no i on tego dalej nie ogarniał i mówił, że chce kasy za to. No i y, jakoś duża kwota to była. Mm, znaczy duża, no nie, na polskie by to nie było dużo, ale no nie chcieliśmy wydawać tam nie wiadomo ile kasy na rzeczy, których tak naprawdę nie potrzebujemy. Y, no i y, w końcu ja powiedziałam, że ja mu to oddaję, to wszystko, ja tego nie biorę. No. Posłuchajcie, jeszcze taka jedna ciekawa historia na dziś. E, zatrzasnęłam dzisiaj klucze w pokoju, nie wiedząc, że te klucze są w pokoju. E, wchodziłam do pokoju, drzwi były lekko uchylone. E, co ważne w tej historii jest, drzwi mają klamkę tylko z jednej strony. O, popatrzcie, tylko tutaj jest klamka, a z drugiej strony nie ma klamki. No i tak, jak wchodziłam, to drzwi były uchylone. No i jak wychodziłam z pokoju, no to też je chciałam zostawić uchylone, ale niestety się zatrzasnęły. Poszłam do właściciela e, spytać się, czy może ma klucze do tego pokoju. No, niestety nie miał. Próbował różnymi kluczami otworzyć drzwi. E, I i mu się nie udało. Potem jakoś podważył te drzwi e, i powiedział, że mamy zawsze nosić klucz ze sobą. Ja też sama nie wiedziałam, gdzie są klucze. Myślałam, że ma je ze sobą mój znajomy.
Hello, hello, witam Was serdecznie w kolejnym dniu. Współlokator mnie obudził i powiedział, że jest fajnie chłodno na dworze. Nie ma jeszcze siódmej rano i, i ten, że mam wstawać i idziemy na miasto zwiedzać. <laughs>